Szczyt hopa. sto dwadzieścia. Prawą do pięć lewy długi, wąski przez wyboje. Do sześć prawy osiemdziesiąt. Przez długi szczyt do sześć lewy zacisk przez skrzyżowanie trzydzieści. cztery prawy wąski przez szczyt. Nie tnij, pięć lewy, otwiera długi do sześć lewy trzydzieści. cztery prawy długi zacisk przez szczyt pięćdziesiąt. Nie tnij, cztery lewy do sześć prawy. Do sześć prawy. Do ostrożnie pięć lewy przez hopę pięćdziesiąt. sześć lewy bardzo długi zacisk przez hopę pięćdziesiąt. cztery prawy długi. Do powoli sześć lewy przez szczyt trzydzieści, skręt jeden lewy nie tnij. trzydzieści sześć lewy sto. trzy prawy długi zacisk drewno po zewnętrznej otwiera przez szczyt pięćdziesiąt. Ciasno, sześć lewy przez szczyt, bardzo, bardzo długi przez skrzyżowanie trzydzieści. Środkiem przez hopę do trzy lewy, długi zacisk osiemdziesiąt. Płasko, prawy przez szczyt, bardzo, bardzo długi trzydzieści. trzy prawy długi otwiera osiemdziesiąt. pięć lewy przez szczyt.
Ostrożnie, pięć prawy długi, zacisk cztery. Powoli pięćdziesiąt, skręt ukryty, jeden prawy. Otwiera bardzo długi przez szczyt, sto sześćdziesiąt przez wyboje. Cztery lewy, bardzo, bardzo długi zacisk, skręt pięć lewy, otwiera osiemdziesiąt. Cztery lewy, bela, nie tnij. trzydzieści, skręt ukryty, dwa lewy wokół beli, bruk. Do nie tnij, trzy prawy, trzy lewy i jeden prawy zacisk, bruk wokół beli. trzydzieści, jeden prawy, nie tnij, dwa lewy. czterdzieści, skręt, dwa lewy wokół beli, asfalt. sto sześćdziesiąt, przez metę pięćdziesiąt, dohamuj.